Ze mną jest Shadow.
Później sobie dolejemy z butelek. Ja jeszcze muszę sobie dać. Mi też dolej coli. Dobrze, ja to. Dzięki. Dobrze.
Dobra, lecimy.
Zamykamy. To jest serduszko.
No, lecimy, lecimy, lecimy.
Może jeszcze tutaj dolejemy.
D P G z Shadow. Tutaj moja szafeczka, bardzo brzydka.
Koledze. Dobra.
Oczywiście, jak zawsze.
Ale było. Światło! Ale już, ale my już zaczęliśmy.
Jak coś, to przepraszam tam za dzieci w tle, ale takie życie e.
Tu masz kartkę? O! A ja mam, a ja mam muszę cztery.
Jesteś u mnie?
Nie.
Aha.
Nie ma mnie, wiesz?
Ale mi chodzi, że na live'ie.
Ona ma dzisiaj też urodziny.
Na antenie nie ma nikogo.
Nie, ona ma dziś urodziny.
A ja jestem.
Nie, ona.
To napisz do mnie coś na czacie.
Siostra, chcesz z nami oglądać kino?
O, jest. Ale napisz coś.
Nie, bo ja wam specjalnie włączyłam y, urodziny, bo to jest Cry Baby, siostrzyczko, dla ciebie.
Już.
A ci specjalnie o urodzinkach. Chodź.
O, wleciał komentarzyk.
Bo dzisiaj są moje urodziny, ja dzisiaj są urodziny. Nie, ja muszę oglądać swój program. No, no to jaki teraz program?
Shadow.
No to jest
Dawaj moda. <laughs> Zaraz, zaraz rzucę ci.
Damy i wieśniaczki. A? Damy i wieśniaczki.
Czemu ty live'a wywalasz cały czas?
Nie wywala, ale to nie wywala, tylko sprawdzam te.
Tam to teraz. Tańczymy.
Dobra, zrobimy tak.
Chodź, dobra. Bo u ciebie tak nudno, my mamy kino.
Wyślę... I już nie będę wywalał. Dawaj moda, Shadow cztery i ty.
Nie dałeś moda.
Yy, damy bliźniaczki. Damy i bliźniaczki.
Nie dałem, nie dałem.
Dawaj moda.
No, spoko.
Koleżanka już musiała iść sobie iść.
Nie oglądasz, to nie daję. Chłe, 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 chłe. Żartowałem. Zaraz rzucę.
Musimy te zwierzęta. O, Barbie! Damy bliźniaczki.
Dawaj moda.
Barbie? Barbie.
Może.
Dawaj moda.
Czaj.
Mordo, moda dawaj.
Trzeba tu jakieś piękne klipy porobić, poczekaj.
Dobrze, ja siadam. Tylko musisz to chyba te zabawki dalej.
Kurde, prawie chłop w locie dostał.
Ale ty tutaj dajesz nogi, to pod moją nogę.
Ta, to hop.
No, ja mam...
No trudno, jestem taka duża, a siostra mnie zaprosiła. Już się trochę odsuniemy.
Pistolecik. Mam chłopa.
Fajny film? Ej, odsuń się.
Ja mam dwóch.
A fajny film? Tak.
Dobra, mam pompę. Już nie muszę się bać. X D.
Ja się, ja sobie doleję coli. Ja też. No i ja ci doleję.
Shadow cztery ty X D.
Ja sobie tam.
Czemu ty piszesz do mnie takie brzydkie rzeczy?
Do domu chcę.
Shadow.
Jakby to to ci doleję.
Zrobiłem.
Czemu przyszedł, przy, piszesz do mnie brzydkie rzeczy?
No nie chcę.
Dawaj do mnie, ha. Nie umrzyj tylko.
Wiesz co? Kola bardzo pomaga, pomaga tutaj, po prostu y, y, tym tutaj ci pomaga ta kola.
Pa, pa, pa.
Serio? No, pomaga ci kola.
Dobra, nice one. Mój grind jakby co?
Kola, nie wiem.
Leżę, leżę grindem.
No nie wiem, czy to pomaga, ale bardzo pomaga kola. Bo to bardzo pomaga. Um,
A, to śmieć.
Dla Damiana. Dla Damiana. Nie ma co? Weź się
No wbijaj mu na pełnej.
No, ja już raz ja bo Izana, ty lubiłaś po moim jedzeniu.
Nie, bo ja mam dwadzieścia H P.
Tak, a on ma teammate'a, który jest nad tobą.
Już nie. Tak. To jest duże kino. Naprawdę. I dobrze mam zabawki.
Co ty robisz?
A później oglądamy prawdziwe damy wieśniaczki. A ja nie chcę lalki wieśniaczki. Damy. Lal... Nie chcesz lalek?
Gdzie on jest?
Nie. Chcesz prawdziwe? No.
No, edytuję, edytuję.
Damy wieśniaczki.
Ale to nie ten mnie zabił.
No. Moda daj. Nie dam, wiesz? Zaraz ci nie dam. Nie denerwuj ludzi. Czaj, wejdę na telefonie i ci dam może. Ej, ale ja zapomniałem, że na tym koncie nie mogę. Maciek.
Czemu?
<laughs> No bo ja nie mam do tego konta hasła.
Hejka, Tulenka!
I na, ty, na nim tylko mam live'a.
Ja właśnie oglądałam. No dobra, dobra, to.
Powiedz mi, czemu nie robisz live'a na drugim kanale?
To moja ulubiona.
Po co?
Nie wiem, a po co?
Specjalnie ci to włączyłam. Ej!
Nie wiem. A po co?
Co? To jestem ja.
Nie.
Bo ja to...
<sighs> Nie wiem, a po co?
Ja to była. Ja tam siadłam. Ja tam byłam, okej?
Ja
No co?
I tam była...
pier... Coś nie wiem.
Dobra, czekaj.
Się nazywa?
Muszę pie piękną piłkarkę ubrać.
Skipper tam była.
Tylko nie wiem, którą.
Dobra, to ja tam byłam z moją koleżanką.
Doradzisz jakiś styl?
Ale to się nazywa Hejka Tulepa, to jest Skipper.
Wiesz co?
Nie, ona była...
Wiem.
Ale to tak naprawdę ona się...
Co mówisz?
Piłkarki są do dupy.
Nie wolno wymyślać jej, ona podana naprawdę hejka.
Wiem.
No to czemu?
Ale ja lubię grać. Bo jest fajna, mi się podoba.
No to jak ja mówię piłkarki są do dupy, ty mówisz wiem,
Już nie wiem.
No, bo są.
czyli znaczy, że twierdzisz tak samo, to mówisz, a ja ją lubię, bo jest fajna.
To byłam ten bal.
<laughs> No.
No, lubisz
Wszyscy się rozchodzimy!
<laughs>
ją, bo jest fajna i lubisz ją, bo drugi punkt, bo jest do dupy.
Możemy się tak przejść.
No, żebyś wiedział.
No będziemy, będziemy teraz koledzy śpiewać.
O, no.
Ale te wszystkie style są fajne dla tych babek za osiemset.
Kolendy, kolendy. Ja włączę ci kolendę.
Zaraz się wkurzę.
Kup sobie, yy, kup sobie, kup sobie Desert Commando.
Wezmę, wykorzystam swojego Paysafe Carda za, za dychę, który mi została dycha.
Jest gwiazdeczko mała świeć.
I jeszcze pojadę po trzy dychy P S C i kupię tysiąc fałdolców. Ty, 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 ty.
I co? I co za to kupisz?
No to tą babkę.
Zamyka mój pokój.
A tobie ten plecaczek.
Jaką? Jaką babkę?
No to za osiemset.
A...
Zamknęła mój pokój. Dobra, a było jej tak gdzieś.
Tą murzynkę taką. <laughs>
Nudna jest ta pioseczka. Nie, miła.
Albo coś innego.
Mi tak nie. O, chodź tutaj zając.
Daj ready.
A on?
Shadow.
Ja już dawno w grze jestem.
Jak? Oczekiwanie na gotowość gracza D P G Shadow.
Ja to chyba powinien drzwi.
Ja w grze jestem.
Weź nie troll. Ej, no widzę.
Oglądaj mnie. To jest śmieszne.
Nie mogę. Ja nie mogę.
Tak, X D.
Mam gotowość włączoną.
Yy, czekaj. Ustawiam na publiczną.
Weź wyjdź.
Wyjdź, wyjdź i wejdź.
A ty idziesz do szkole uczyć?
Ustawiłem na publiczną.
Bo ja będę mieć jasełko.
A to nie.
Ja już miałam jasełko. Ale bo ja byłam już na
Nie, to jest już prywatne.
Mogę oglądać, oglądam, oglądam.
na ja już tam byłam. Na babci i dziadka? Nie. Ja też nie.
Zaraz będziemy oglądać Bambika.
Ja byłam tam na
Widzowie.
Bambikiem Fortnite.
w szkole. Na tym?
Czy dawaj na kreatywny?
Cełka byłam tam. Tam było takie, mieliśmy takie bal.
No, rok czerwony to takie ostatnio.
No to dawaj.
A byłaś na...
No czemu wszystko, co dropię, to są pistolety?
No, a byłaś na krasnoludkach? Tam gdzie ja byłam?
Nie wiem.
No. To już machałam do ciebie.
Gówno.
Wiem.
Piękny pistolet.
Widziałam.
sto ammo już masz?
Dlaczego ja do ciebie nie przychodzę?
Tak.
No ty do mnie nie przychodzisz.
Super.
A
Oglądam cię.
Teraz są wyskok.
A to, a może później pójdziemy do mnie. Ty do mnie dzisiaj, ja do ciebie jutro, ty do mnie jutro, dobra?
Tutaj są miecze, nie gram na to gówno, ale sobie rozwalę skrzynkę, bo potki będą darmowe.
Nie, dzisiaj, dzisiaj będzie dzień, że idziemy do ciebie i do mnie. Najpierw przyjdziemy u ciebie, a później pójdziemy do mnie.
Albo dobra, wezmę sobie miecz, póki nie mam nic do bicia.
Na głośnik.
Powiedziałeś, że to jest gówno, więc...
To już było na głośniku.
Bo to jest gówno, ale matce się przydadzą, a poza tym czym ja mam się bić? Pistoletem?
Aha.
Jeden, dwa, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Szybciej dojdę do strefy, więcej maców będę miał.
Ach, no w sumie.
Jeden, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy,
No!
Pistolecik.
cztery, pięć.
<laughs> O, pompa.
Jest!
Jakby ona dołączyła, to byłoby się i tak.
Albo dobra, matce się przydadzą.
Ale teraz idę mamy Czy tak z nami dołączyć?
<laughs>
Nie. Oglądam.
Nie gadaj, że ja mam pompę i pistolet.
A no nie widzisz? Ślepy jesteś, czy ja?
Czaisz, jak była taktyka pompa ligiel?
Mama świnka.
No, <laughs> pompa, pistolet.
To ja mam, robię taktykę pompa pistolet.
<laughs> Ej, typek. Jakby... O, dobra, nice. Ej, jakby był Deagle, to byś to wygrał może jeszcze.
Idziesz do mnie? Ogólnie mogę sobie.
I cyk, snajperka.
Kiedy to się skończy?
Kurde, myślałem.
Dobra?
Maciek spocony tryhard.
O! Dobra.
I cyk pizdeczka.
Już nie ma kina.
Dla Maciusieczka.
Ale będziemy, ale oglądać baję.
Po co ty to rozpalasz? A. Kumam, kumam.
Ja wezmę... O, ja to wezmę popitkę.
Kurde, my lecimy już tam.
Maciuś tutaj spocone triki.
Pocone triki, oj.
Do moi.
No po prostu triki spocone, ale to jest spocone.
Ej, dobra, będzie teraz, teraz będzie cisza, bo moja siostra idzie do koleżanki. Nie będzie się darła. I cyk, pompa, taktyk, tak, taktyka. Dawaj, wygrasz to, wierzę w ciebie. O, wolna zielona, weź sobie. A idziemy na kreatywa zara, bo ja się muszę rozgrzać, a nie grałem dzisiaj w ogóle.
Okej, zamieć jest.
Widzę, widzę. Dobra, zaraz wyłączę live'a chyba. O, M K.
No nie zamiast tego! No ty cepie głupi.
Musimy jeszcze na bajka skończyć.
Ty cepie głupi. Trzy apteczki. Po co ci to? Jak przegrasz?
Po to.
Ale jesteś w strefie. Wywal ten miecz, Bambiku.
Gdzie jest ten ziomek?
Wywal ten miecz, Bambiku.
Ty jesteś Bambi, zamknij mordę.
Dobrze.
Dobra. Sprzątaj, bo idziemy zaraz.
Stajesz się megazordem. Menelu.
Nie odzywaj się.
Dobrze. A tu nie ma żadnego chłopa.
Już się ubieramy? Mhm.
Jaki chłop?
Nie no, jest ktoś na dachu.
Dobra.
No właśnie widzę.
No musi ktoś być, przecież chwilę temu go widziałem. Jak tu wchodził.
Wow, ja też, ale go nie ma. Nie widzisz?
Słuchaj, co to jest? Pistolet? Tak, pistolet!
On uciekł. Pi pistolet. Chu i, y, jest.
Pistolet, pis, pistolet, pis, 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 pistolet, pis.
Bo... O, snajpa! Piździelowiec, pistolet, piździelowiec, pistolet. Świeć, piździelcu, mały świeć. Do pizie... dwieście trzydzieści amu do sristoletu. Co za sristoleciarz.
Mordo, przyjdziesz do mnie?
Gdzie?
No nie wiem, strzelam sobie jakoś randomowo, może przyjdzie.
Może. Ej, w ogóle ja sobie grałem wczoraj z kuzynem na jednym, na jednym playu w dwie osoby.
I?
Nic, małe, małe ten, małe są, małe pole do widzenia jest. Po prostu pół telewizora ci zabiera jedna ta, jedna, jeden z...
Wow, jest tak samo mniej więcej jak w Minecrafcie.
No, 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 tak, tak samo, no, tak samo, tylko że w Minecrafcie tam nie ma mapy i tak dalej. No, że po prostu ekran jest podzielony na dwie części, na dwóch graczy.
Ogarniam.
No. O, typy tam.
O tym typie ci mówiłem.
A ja go widziałem.
Uciekła pizdunia.
Zobaczył bombika z mieczem i ucieka.
Ta, bambikiem jesteś ty, cepie, ja tego matsów używam.
No dobra, <laughs> jestem ba- bambikiem, ale ty jesteś gorszym, bo używasz miecz. <laughs>
Nie używam miecza, ale jakbyś zauważył, ja go biorę tylko na... Tak.
Śmieję się, Jezu, typek. Ło, spocone triki Maćka i pyk sześćdziesiąt. I cyk sześćdziesiąt. I cyk sześćdziesiąt. Co? Ej, jakim cudem w ciało siedemdziesiąt dwa? Ej, patrz, trafiłeś typowi heada za sześćdziesiąt trzy, potem za sześćdziesiąt trzy, a w ciało za siedemdziesiąt.
Mam lepsze pytanie, czemu on został powalony na solo?
Nie, bo to jest duo. Plecy jeszcze jeden typ, ale jakby co, to to jest duo. Tylko mnie nie wczytało do gierki. Wypisę Big Srakę. Spocone triki Maciusia. <laughs> Jakich... A, w, w sumie ty masz apteczki, więc... Nie ma co się pruć.
Gdzie oni są wszyscy?
No bo to jest duo, mówię ci. <laughs> W strefie. Wow, man. Nice. cztery, dwa, cztery, siedem. Ej, wiesz, że jak masz P S Plusa, to możesz za połowę ceny zmie- zmienić nick? Za siedemnaście coś? A nie za trzydzieści?
Tak.
O, mam fraga. Bo mi pisze, likwidujesz.
I jeszcze wrócę tam do strefy.
Po co?
E, bo tam mam jeszcze dużą potę i aptekę.
Co za chłop? No to idź. Jakie edity?
A strefa bije po jeden, to na spokojnie sobie piję dużą.
Pod...
Cyk, cyk.
Rozwal.
Co, co nie?
Weź apteczkę. Ale nie pij apteczki jeszcze. Weź sobie ten.
Jak mam wypić apteczkę, Adrian, ty mądry jesteś?
No, no ją się pije. <laughs> Nie masz co, zaraz się zacznie. Lepiej idź do strefy. I cyk, stracił H P. Typy gdzieś tu są, uważaj. Przed tobą gdzieś. Teraz będziesz pił kolejną, jadł kolejną apteczkę.
Tak.
Jaki chłop. Ale za dwadzieścia sekund do strefy trzeba będzie iść. Ale ja nie wnikam. W sumie ty masz jeszcze dwie apteczki, więc... Kto bogatemu zabroni, jak to się mówi.
Ja pierdolę.
Co?
O, ale mi kabel kurwa wyjebał.
<laughs> Maciek, pamiętaj. <laughs> Kto bogatemu zabroni.
Co?
Pamiętaj, kto bogatemu zabroni. <laughs>
W sensie?
No bo masz jeszcze dwie apteczki, a użyłeś ją w strefie i strefa idzie. I takie kto bogatemu zabroni. Bo zużyłeś tak w sumie to na darmo tą apteczkę.
Nie. Bo użyłem jednej, wziąłem strefę, wyrobiłem się na full osłony, full H P, po czym wróciłem i znowu wyleczyłem się apteczką, którą miałem ze strefy, czyli jakby niczego nie straciłem.
Nie, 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 dawaj, dawaj. Kurde. Dwóch masz na sobie. No nie.
No fuck, osiemdziesiąt!
No najgorzej.
Dostał. Dostał.
To idziemy na ten kreatywny?
Kurwa. Ja walę. Ty masz jeszcze live'a?
Ta, siedemnaście minut dopiero.
A, fajnie. To nie rób takich live'ów jak zawsze.
Chyba że mi będzie... <clears throat> pięć sekund.
Po dwie minuty.
Nie no, luzik.
Nie. Bez, bez sensu, a nie to live'y robisz pięć sekund po dwie minuty.
No, pięć sekund. <laughs> Dobra, dawaj kreatywny. Jak mi będzie lagować, to niestety będę musiał zrobić magię. Świąt. Ty, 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 ty. Dawaj kreatywny ustaw.
Okej.
A czemu wyszłeś? Aha, piszę do, je, do niego. Dlaczego?
Dobra, pamiętajcie ludziki. Sub bez dzwona. Pamiętajcie dzieci. Sub bez dzwona oczywiście, jak dla mnie.